Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie z mojego mieszkanka, bo dzisiaj filmik jest troszeczkę inny. Dzisiaj filmik jest o remoncie, bo robię remont mojego pierwszego mieszkania. No, wyprowadzam się od rodziców. <laughs> Będziemy tutaj mieszkać z moim chłopakiem. A pokażę Wam teraz filmiki, jak to wyglądało na przestrzeni kilku miesięcy, bo wszystko zaczęliśmy tak naprawdę w grudniu. W grudniu zaczęliśmy pracować z panią architekt, robiliśmy plan, wystrój, wszystko po kolei. Następnie, no niestety mieliśmy zacząć w kwietniu remont, natomiast były opóźnienia, zaczęliśmy dopiero w maju. Miało się skończyć do końca czerwca. Mamy 8 sierpnia, a jesteśmy na etapie poprawek, ale już wchodzi stolarz. Dzisiaj też byli panowie od gruntowania ściany pod tapetę, więc jesteśmy na bardzo dobrej drodze. Więc teraz cofnijmy się parę miesięcy wcześniej i zobaczcie, jak to wyglądało.
Czyli cofamy się do początku roku, kiedy zaczęliśmy wybierać wszystkie płytki, panele, robić nasz projekt, żeby wszystko było idealnie.
Szybka zmiana lokalizacji i lecimy do mieszkanka.
To kiedyś był mój pokój. To było łóżko, biurko, szafka do góry i tutaj taki wielki pawlacz. A ja tutaj bawiłam się Lego. No. I tutaj duży pokój. Co ty, Kilcie? Co, jedyne pomieszczenie, jakie poznajesz, co? Oho, kto to?
Oczywiście jak wszystko zostało wyniesione, zaczęliśmy tam przechodzić też z tequilą, żeby zaczęła się przyzwyczajać. I tutaj widzicie, jak tequila się bawi, natomiast pierwsze przyjście tequili do mieszkania to jest w ogóle ten sam dzień, dosłownie chwilę wcześniej wyglądało dokładnie tak, jak weszła. Po prostu trzymała swojego przyjaciela kurczowo w buzi i nie było możliwości, żeby go puściła i się cała trzęsła.
No, jesteśmy kolejny dzień z tequilą. A dzisiaj właśnie przyjechała dostawa z AGD, więc chłopaki tam ją ogarniają, a my idziemy się pobawić w mieszkanku.
I zobaczcie, kolejny raz jak jesteśmy, ona znowu ma swojego misia, natomiast jest dużo lepiej niż było za pierwszym razem.
To chyba jedyne miejsce, które na razie tequila akceptuje.
Przed wejściem ekipy zrobiliśmy jeszcze piknik w mieszkaniu, więc serio fajnie. Maj i remont się w końcu rozpoczął. Oczywiście z grubej rury wywalona ściana, zdjęte płytki, podłoga, wszystko naraz, dużo brudu i pyłu, ale patrzcie, jakie duże się zrobiło to mieszkanie. <laughs> O, tutaj już mój nowy grzejnik. No i kolejne zmiany. Tutaj już widać pierwsze postępy remontu, ponieważ wydzielono nam sypialnię, którą bardzo chcieliśmy. Dzięki temu mamy salon z kuchnią i sypialnię, która nie jest taka malutka, jak na początku zakładaliśmy. Jest spora, naprawdę. Ten podział pomieszczenia jest naszym pomysłem. Dzięki temu w sypialni zmieści się zarówno szafa i biurko, i wielkie łóżko. I uważam, że tak jest dużo lepiej niż tak jak miało być na początku, bo sypialnia miała być tam, gdzie to małe okno. A dzięki temu mamy ogromne okno. No i kolejne wielkie zmiany, mamy już podłogę, moje piękne płytki, z których jestem po prostu tak zadowolona, są tak piękne. I podłoga jest z dębu takiego szarego. To są panele dębowe w takim szarym, ciepłym kolorku. Maskownice z LEDami, które tak świetnie świecą. Tutaj tą podłogę widać lepiej. No jest przepiękna. Jestem w niej zakochana dosłownie. Teraz na łazienkę widzieliście, w jakich okropnych kolorach była wcześniej. Teraz jest połączenie ciemnego betonu z drewnem i wygląda to bardzo ładnie. A tutaj łazienka dosłownie kilka dni wcześniej.
No, starałam, generalnie był plan taki, że to do tego momentu, co jest teraz, to będzie drugi już filmik. Natomiast po drodze nie za bardzo miałam wenę do montowania i też nie za bardzo miałam sklejkę tego. Więc jesteśmy teraz na tym etapie. Od razu teraz Wam pokażę, jak na chwilę obecną wygląda mieszkanko. I jestem ciekawa, jak się zmieni na przestrzeni najbliższego tygodnia tak naprawdę. I myślę, że ten filmik zakończymy, jak mniej więcej będzie już pewnie zrobiona kuchnia, łazienka i wszystkie szafy, a później dekorowanie już będzie w kolejnym filmiku, więc chodźcie ze mną, zwiedzimy mieszkanko.
Zaczniemy od drzwi wejściowych. Na podłodze mamy takie piękne kafelki, które ja po prostu ubóstwiam. Tutaj, gdzie jest na razie pierdzielnik, <laughs> będzie szafa. Jeszcze w tym tygodniu, mam taką nadzieję. Tą ścianę malowaliśmy sami.
Tak. Teraz łazienka. Łazienkę widzieliście, ona się nie zmieniła od tamtego czasu. Jeszcze jest kilka poprawek. No. Ale tutaj się nic jeszcze nie zmieniło. Pojedziemy jeszcze po światło, bo tego światła tutaj brakuje i brakuje nam jednego światła do kuchni, tego dokładnie, dlatego że firma, u której kupowaliśmy światła, się nie wywiązała i tego światła nie ma. Musieliśmy zrezygnować, bo nie wiadomo, ile byśmy czekali. Tutaj będzie cała kuchnia. Tutaj tę ścianę też malowaliśmy tutaj, bo tutaj będzie lodówka i nie chcieliśmy, żeby było widać w tej przestrzeni między szafkami a lodówką ścianę białą. Tutaj, gdzie jest to wydrapane, będą płytki białe, które zaraz Wam pokażę. No i mój piękny kaloryfer, na który długo czekałam. I tutaj już widać początek kuchni. <laughs> No, panele są takie, to są dębowo, znaczy to się nazywa dom Memphis czy jakoś tak. To jest taki szary, ale bardzo ciepły. I tutaj jest sypialnia. A tutaj właśnie panowie zaglądowali ścianę. Tu leży tapeta, znaczy fototapeta. No i tak to wygląda. Tutaj później będzie szafa, a tutaj będzie biurko. I pewnie jeszcze dorobię jakąś szafeczkę na rzeczy, bo biurko będzie zarówno służyło jako biurko i toaletka. No i jeżeli chodzi o płytki, to są takie cegiełki białe, tylko ta jest brudna akurat, nie? Ale później jak się je wyczyści, to będą piękne białe cegiełki. No. Z takich słabych sytuacji, które mieliśmy, no to ucięli nam dzwonek, przez co będziemy mieć dzwonek elektryczny. No i tam kilka mankamentów. A generalnie na budowie mieliśmy kilka akcji, bo wszystko się zaczęło generalnie od drzwi, które będą tutaj przy wejściu do sypialni, bo to będą przesuwane, szklane, metalowe drzwi. Niestety firma, u której zamówiliśmy, robiła strasznie pod górkę. Po pierwsze nie zaksięgowali mojej płatności, zaksięgowali tylko jakby zaliczkę, chociaż ja zapłaciłam wszystko. I przyszedł kurier i chciał nagle tam chyba 1300 zł, jakoś tak, więc to jest bardzo dużo, tym bardziej ja, wiecie, wszystko zapłaciłam, nie? Więc to był taki pierwszy mankament. Potem, jak próbowaliśmy się z nimi dogadać, to pani powiedziała, że możemy sobie do kuriera sami pojechać i odebrać, wiecie, wielkie drzwi. Po czym pani stwierdziła, że jeżeli nie chcemy ich odebrać, to ona musi poczekać, żeby one wróciły do nich i wyślą nam jeszcze raz. Albo możemy sobie sami odebrać od nich. No a ponieważ zapłaciłam za dostawę, no to powiedziałam, że nie ma takiej opcji. Więc czekaliśmy jeszcze Dosłownie prawie miesiąc na te drzwi, żeby one doszły, bo naprawdę to był dramat. Jeszcze usłyszałam taki bardzo niemiły tekst, że kto normalny płaci całość, a nie tylko zaliczkę. Czajcie. Ja im ułatwiłam sprawę, a wyszło, że to jest moja wina. No. Więc drzwi były takim pierwszym, później trochę mam mankamentów przy budowie z ekipą. Mam nadzieję, że to wszystko poprawię. No i z takich mankamentów to jeszcze zmienialiśmy jedną płytkę, bo była ukruszona. I ją zauważyliśmy, jak już ekipa stąd wyszła, że ona jest ukruszona. I kazałam wymieniać tą płytkę. Wycięli ją i wymieniali. No. Więc jestem ciekawa, ile jeszcze po drodze będzie mankamentów, no bo jeszcze te światła, które nie dojechały, więc coś czuję, że jeszcze trochę mnie tego czeka. <laughs> Natomiast jestem bardzo zadowolona, efekty na razie są świetne, najbardziej jestem zadowolona z tej pięknej podłogi. No po prostu jest piękna. I moja ściana, bo ściana jest generalnie pomalowana farbą magnetyczną, a na to jest tablicówka, znaczy magnetyczną malowali majstrowie, natomiast tą tablicową malowałam już ja z mamą, a potem mi przy drugiej warstwie pomagał mój chłopak. Już sprawdziłam, trzymają się magnesy i to powiem Wam, że trzymają się te ciężkie. I tam zaraz Wam jeszcze pokażę filmik, bo sprawdzałam jeszcze przy samej magnetycznej, jak się trzymają, więc...
Z Zakopca, taki bardzo leciutki, cieniutki i przykleja się bardzo ładnie. Teraz drugi z Zakopanego, zdecydowanie cięższy, bo szklany. Zobaczymy. Uuu, też się trzyma. Bosko. No i ostatni z Santorini. Taki typowy wakacyjny. Pięknie, trzymają się. Mamy to, ściana się trzyma.
Jak tutaj jestem, to pokażę Wam, jak piękny jest blat w kuchni, bo to jest po prostu najpiękniejsza rzecz, jaką mogłam wybrać. Jest prześliczny. Jest piękny.
No i kuchnia zaczęła się już pojawiać w dobrym miejscu, ale nie tylko ona, bo w sypialni pojawiła się szafa, która okazała się większa niż na planie. I w przedpokoju szafa, też piękna. No i moje cudeńko, czyli tapeta, no jest cudna.
Zaczynając od wejścia jest szafa, którą zaraz Wam pokażę. Jeszcze na tym będzie szyba. Chociaż w tej wersji też wygląda pięknie. No i patrzcie, co się zmieniło. Stanę Wam dalej, żeby było widać całą. Pojawiła się kuchnia. Ach, jest piękna. Tutaj jeszcze będzie barek.
No. I jeszcze pojawia się szafa w sypialni. Tak wygląda. Jest na klik, więc będzie widać paluchy. Ale jest bardzo duża. Jest bardzo duża, naprawdę. To tak, kochani, dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Widzieliście, jak duże zmiany zaszły. Na pewno będą kolejne filmiki z tej serii, bo będzie jeszcze meblowanie, będzie dekorowanie i oczywiście pewnie przeprowadzka. Więc powiedzmy, że to jest taka nowa seria na kanale. Ja zapraszam Was na moje social media, oczywiście na Instagrama, na TikToka, na moje Vinted. No i to oczywiście do zasubskrybowania. Dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się. No i pa!